Witam wszystkich dzisiaj o rekordach zimna w Polsce. Na miejscu pierwszym najniższa zanotowana w Polsce temperatura minus 41 stopni Celsjusza. Siedlce, obecnie województwo mazowieckie, 11 stycznia 1940 roku. Na drugim miejscu mamy minus 40,6 stopnia Celsjusza, Żywiec, województwo śląskie, 11 luty 1929. Miejsce trzecie, minus 40,4 stopnia Celsjusza, Olkusz, województwo małopolskie, 11 luty 1929 roku. Zapamiętajmy, ta data, 11 luty to naprawdę bardzo, bardzo zimno. Na miejscu czwartym również minus 40,4 stopnia, Poronin, województwo małopolskie, tym razem dzień wcześniej, czyli 10 luty 1929 roku. A na miejscu piątym znowu 11 luty 1929 roku i tym razem minus 40,1 stopnia Celsjusza, Sanki, województwo podkarpackie. Czyli jak widać, ten 11 luty 1929 roku był bardzo, bardzo, bardzo zimnym dniem. Ponad minus 40 stopni, no to coś naprawdę niewyobrażalnego. Ale jeśli mowa o takich troszkę świeższych rekordach, to na przykład 8 stycznia 2017 roku zanotowano minus 38,9 stopnia Celsjusza w Puściźnie Rękowiańskiej. Również 8 stycznia 2017 roku minus 37,1 stopnia Celsjusza województwo małopolskie, wcześniejszy rekord też województwo małopolskie, w Jabłonkach. Ponad minus 40 stopni również zdarzało się w polskiej historii. No to co jest coś niewiarygodnego, w jaki sposób by wpłynęła taka niska temperatura obecnie choćby na odpalanie samochodów. No to jest coś niewyobrażalnego. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się tym materiałem, wrzuć na swoje media społecznościowe. Do usłyszenia ponownie.